Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny grudniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Nie wiem jak Wy, ale ja bardzo lubię co nieco tej świątecznej magii w książkach tuż przed Bożym Narodzeniem. Uwielbiam tę atmosferę ciepła, dobroci, zwyczajnej serdeczności. Co więcej, przed świętami bardzo lubię sięgać po takie urocze powieści, jak ta, którą dzisiaj recenzuję dla Was wraz z wydawnictwem Kobiece, do którego link znajdziecie poniżej. Zapraszam na świąteczną kafejkę Amandy Prowse. Bea wraz z ukochanym mężem Peterem lata temu założyła kawiarnię w Sydney. Teraz po śmierci Petera kawiarnia jest jedynym, co jej zostało, pięknym wspomnieniem równie pięknego małżeństwa. Bea ucieka w pracę i już nie wierzy, że znowu odnajdzie szczęście. Ale dobry los czuwa, bo Bea nagle dostaje intrygujący list ze Szkocji i wtedy nagle okazuje się, że najbliższe święta Bożego Narodzenia Bea wraz z wnuczką Florą spędzą właśnie w Edynburgu. A tam czeka na nie przeszłość Bei, wspomnienie dawno utraconej miłości i zupełnie nowe życie. Opowieści takie jak Świąteczna kafejka Amandy Prowse mają przede wszystkim konkretne zadania do wykonania i powiem Wam, że powieść Amandy Prowse idealnie wywiązuje się z tych zadań. Taka powieść ma wzruszać i oczywiście Świąteczna kafejka wzrusza, porusza serducho i dociera do głębi. To niby są takie proste emocje, a jednak bardzo potrzebne, szczególnie w tym przedświątecznym czasie. Taka powieść ma też dodawać otuchy, dlatego że porusza tematy trudne, skomplikowane i jak najbardziej prawdziwe. Pokazuje, że warto spełniać swoje marzenia, warto pielęgnować nadzieję i nigdy nie można spędzić swojego życia w strachu. I oczywiście takie opowieści przypominają nam również o tym, co jest ważne, dlatego że w ferworze codziennych obowiązków, w ferworze pracy, w tym szaleństwie stresu można o tym zapomnieć. Można się zwyczajnie pogubić, dlatego że często myślimy o przyszłości i zapominamy o życiu tu i teraz. Świąteczna kafejka jest słodką, jest uroczą, jest bardzo ciepłą powieścią, która daje ten rodzaj ciepła, jaki tylko dają powieści przedświąteczne. Podoba mi się ogromnie, że ponad połowa książki dzieje się tutaj tuż przed Bożym Narodzeniem, ale w Sydney w Australii, więc zamiast pierników i ciepła kominka dostajemy tutaj skwierczący upał i letnie, lekkie dania. Ale potem przenosi się do śnieżnego Edynburgu w Szkocji i od razu pojawia się ta świąteczna magia.
Do tego muszę Wam powiedzieć, że ta powieść jest naprawdę zaskakująca, co przy tego typu opowieściach jest naprawdę trudne do zrobienia. A Amandzie Prowse udało się naprawdę zrobić psikus swoim czytelnikom i ta pierwsza połowa książki jest naprawdę trudna do przewidzenia. Potem to oczywiście już wiadomo, musimy się spodziewać takiego zakończenia, bo to zakończenie musi być takie, a nie inne. To historia utraty, tęsknoty, wielkiej miłości i drugich szans, wtedy kiedy już nam się wydaje, że życie nie może nas niczym zaskoczyć. Jeśli szukacie właśnie takiej uroczej, ciepłej opowieści na ten przedświąteczny czas, tuż przed Bożym Narodzeniem, to świąteczna kafejka Amandy Prowse sprawdzi się idealnie. A teraz, kochani, konkurs, dlatego że Wydawnictwo Kobiece ma dla Was dwa egzemplarze tej wyjątkowej powieści do wygrania. A pytanie konkursowe brzmi, jakie jest Wasze ulubione świąteczne danie? Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmikiem. Konkurs trwa do końca roku, a ja w styczniu wylosuję dwoje zwycięzców. I to wszystko na dziś. Za przeuroczą świąteczną kafejkę Amandy Prowse raz jeszcze dziękuję wydawnictwu Kobiecemu, a Wy, kochani, pamiętajcie, żeby koniecznie jeszcze dzisiaj zajrzeć też na bloga i oczywiście pamiętajcie, żeby odwiedzać mnie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads. Jeśli podobał Wam się ten filmik, to koniecznie dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!